Witam się z wami, kochani, witam się z wami. Powiem wam, że dzisiaj mam taki dzień, że ciężko mi się jest ogarnąć, ale w końcu to nastąpiło i przyszłam tutaj z wami zrobić makijaż. Także jak jesteście ciekawi, co dzisiaj będę robić, to bierzcie sobie coś pysznego do picia i lecimy z tym filmem. Kochani, mi pachnie to czekoladą. To jest wstawka reklamowa. Wypuściliśmy nową kolekcję. Kolekcja jest przepiękna, jest słodka, jest jedzeniowa. I dzisiaj towarzyszy mi zapach Bon Bon. To jest zapach czekoladowy, to jest zapach tak zmysłowy i ciepły, idealny po prostu na jesień. W ofercie mamy świeczkę, patyczki zapachowe oraz woski. Jak nazwa wskazuje, jest to czekolada z orzechami, taka wręcz pralina. Bardzo zmysłowe połączenie. Jest tutaj wanilia, która to wszystko łączy. Jest tutaj odrobina kawy i szczypta kardamonu, żeby dodać trochę pikanterii. Także zapach jest niesamowity. Jak chcecie, żeby Wam pachniało w całym domu czekoladą, to polecamy Calmia i Bon Bon. A jak chcecie spróbować zapachu, bo nie jesteście przekonani, to polecam Wam woski zapachowe, bo to jest bardzo fajna sprawa, żeby sobie zapach właśnie przetestować, zobaczyć, jak pachnie i podjąć decyzję, czy chcę kupić sobie dużą świeczkę. Teraz przejdźmy do makijażu. No i jak widzicie, mam płatki pod oczami, bo jakaś taka jestem dzisiaj niewyraźna. Nie mogłam się w ogóle obudzić i stwierdziłam, że chcę sobie, wiecie, trochę tutaj pod oczami tą strefę nawilżyć, ale to dobrze, dzisiaj będziemy testować Makeup by Mario. I taka mała anegdota, ten makijaż leży już u mnie około roku i nigdy go nie, <laughs> słuchajcie, nie używałam. I teraz w trakcie właśnie naszego mini remontu, w trakcie porządków, znalazłam moją torebeczkę z Sephory, w której to właśnie miałam te kosmetyki i one leżały, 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 bo mi było szkoda. Ja nie wiem, czy wy tak macie też, że wam szkoda kosmetyków. Tutaj mam tą paletkę matów, bo pani w sklepie mi powiedziała, że zdecydowanie maty. Niech pani nie kupuje błyszczących, proszę kupić maty, bo to jest coś, co Mario ma opatent, po prostu, wiecie, swój własną formułę, swój własny patent na to. Więc mówię, dobra, kupuję to. Dodatkowo kupiłam sobie też produkt do ust oraz bronzer, więc to będzie zaraz. Ale najpierw zrobimy oczy, bo nie wiem, czy to się będzie osypywać, czy nie. I ostatnio nie używam żadnych baz pod cienie, więc dzisiaj również nie użyję bazy pod cienie. Zobaczymy, jak przyklejają się te cienie do moich powiek bez nałożonej żadnej bazy. Lusterko jest duże, ale powiem Wam, że opakowanie ogólnie nie jest jakieś strasznie luksusowe. Jest białe, jest proste w stylu Kim Kardashian. Jest takie, wiecie, takie zwyczajne. Pędzle mam od BP Beauty Pro, tutaj nowości. I myślę, że nie będę Wam tutaj opowiadać za dużo, po prostu zrobię sobie podstawowy makijaż właśnie takimi matowymi cieniami, taki jak lubię robić najbardziej.
15 minut później, <laughs> powiem wam, ja wiem, że to jest niepopularna opinia, ale mnie blendowanie po prostu nudzi. I oglądanie blendowania i samo blendowanie mnie nudzi. Osypu nie ma dużego. Powiem wam, że jak na takiej naprawdę nie ma dużego osypu. Tu sobie jeszcze oczywiście będę obczyszczać. Natomiast, Boże, dawno nie robiłam całego matowego looku. Nie wiem, czy kocham tę paletę. Jeszcze nie wiem, jeszcze nie jestem w stanie wydać opinii. Palety, które dla mnie są najlepszej jakości, jeżeli chodzi też o maty, to jest jednak Natasha Denona. Te nie są tak kremowe jak Natasha Denona. A ja lubię kremowe maty, takie, które wtapiają się w skórę. Tutaj ten osyp trochę był, trochę było takiego wrażenia, może lekkiej kredy, ale no bo czuć, że są, wiecie, no dobrej są jakości, no nie można tutaj zarzucić, że nie są dobrej jakości. Natomiast mówię, jak właśnie ja nie jestem mistrzem blendowania, ja po prostu lubię proste makijaże, kiedy wiecie, nakładamy trzy cienie, raz, dwa i tyle. U mnie to wychodzi tak sobie. Nakładam tusz z Maybelline Sky High, ale nie będzie to moja jedyna rzecz na rzęsach. Bardzo mi się podobają te jasne odcienie. Ja mam zawsze z brązem problemy właśnie, żeby nabudowywać brąz, bo jasne odcienie naprawdę ładnie tutaj od środka rozświetliło oko. Ale mówię, to są don't do it at home, to tylko jest test. I wiadomo, że makijaż dzisiaj zmywamy, więc ja do tego podchodzę totalnie na luzie. Rzęsy. I mam takie cluster lashes. Zostawię wam linka na dole, zresztą do wszystkiego macie linka. Fairy Tease. Super soft, handmade. I dzisiaj kępki, kilka kępek właśnie do takiego makijażu. I one są na takim jakby podajniku. Tu mam przygotowany mój ulubiony klej oraz pęsetę. Jeśli chodzi o klej, to nakładam sobie na wierzch dłoni i będę teraz kępka po kępce maczać. I od razu przyklejam, nie czekam. Ten klej szybko zasycha, więc tutaj nie trzeba, nie ma tego czasu oczekiwania. No dobrze, przykleiłam sobie po 5 kępek, więc jest tego dużo. Boże, ciemne to oko, jakieś takie, wiecie, jak nie ja ostatnio. I tutaj clue jest ściśnięcie tych kępek z naszymi rzęsami. To jest w ogóle podstawa. Ja czasem zapominam to zrobić, albo nie mogę znaleźć właśnie tych specjalnych szczypczyków i te rzęsy nie wyglądają tak dobrze. Jednak są idealnie zespolone z naszymi rzęsami, kiedy są ściśnięte. I to właśnie idzie od razu do mycia. Dobra, czas zdjąć osłonki. Troszkę mi się osypało, nie jakoś bardzo, ale troszkę, więc po prostu biorę płyn micelarny, delikatnie oczyszczam. Aha. Zaraz wjadę jeszcze korektorem. Dobra. Mydełko brązowe Lullalove stylizacje niedługo będzie jasny brąz. Po prostu nie mogę się doczekać. Już zleciliśmy badania, także jestem bardzo tym podekscytowana.
bo polubiliście bardzo mydełko brązowe, a myślę, że jasny brąz będzie fajny na te dni, kiedy nie chcemy intensywnego makijażu, kiedy chcemy mieć trochę te brwi jaśniejsze, ale nadal podkreślone, nadal zagęszczone, więc no wkrótce, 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 już Wam na live'ach mówiłam wielokrotnie, także jestem tym bardzo podekscytowana i Wy też już pytacie, kiedy będzie mydełko jasno-brązowe. Niedługo. Nie wiem kiedy, ale niedługo. Nawet sobie nie wyobrażacie, jak pięknie mi tu pachnie czekoladą. Po prostu jakbym była w fabryce czekolady. Pod oczy lecimy z Makeup Eraser od Maybelline w kolorze 01. Czy powiedziałam Makeup Eraser? Anti-Age Eraser. Boże, dlaczego ja mówię Makeup Eraser? Nie mam <laughs> pojęcia, sorry. I gąbeczka. I dochodzę tutaj blisko oczywiście, ale nie na sam makijaż. O, na tą linię, gdzie nakładałam cienie. I teraz na całą twarz nakładam ten oto podkład, to jest Healthy Wear, podkład rozświetlający, taki bardziej tint i to jest kolor 303 z AA Wings of Color. Bardzo fajny produkt, właśnie jak chcecie rozświetlenia. I mam, uwaga, kremowy bronzer, ale nie kupiłam tego w sztyfcie. Kupiłam ten, który mi polecono w Sephorze, czyli w kompakcie, w kolorze Light Medium, ale już ściągam. Ach, bo mnie głowa boli. Także Light Medium, zobaczymy Makeup by Mario, jeszcze nie używałam. Tak wygląda produkt. Podobno jakiś totalny sztos. I na to liczę, że po prostu to będzie jakieś, wiecie, objawienie. <laughs> Że nie, wiecie, efekt jak z podobnego produktu Eveline <laughs> czekoladowego. Mam nadzieję, że tutaj będzie w ogóle blending na poziomie, wiecie, najwyższym. Bo jak te marki wysokopółkowe mają walczyć z tymi wiecie, drogeryjnymi o byt? No muszą mieć po prostu jakieś fenomenalne formuły, tak łatwe w blendowaniu, tak proste, żeby nawet laik sobie poradził. No bo dobry produkt znajdziemy i w Rossmannie, czy w DM-ie, czy w Hebe. Tutaj mi zachwalono, że on się właśnie super wtapia. Do tej pory najlepiej wtapiającym się takim sephorowym produktem dla mnie kremowym jest Rare Beauty, ten sztyft. Uwielbiam go. I rzeczywiście tamten jak masełko się wtapia w skórę i ma idealne odcienie. No i powiem Wam, że tutaj też jest dobrze. Ten kolor nie jest przytłaczający, absolutnie nie. Myślę, że dość ładnie się wtapia. Teraz mała poprawka tego, co mam wokół oczu. Biorę sobie też odrobinę tego bronzera i rozcieram tą kreskę, żeby nie była taka ostra. Od razu lepiej. To samo z tej strony, a myślicie, że już tak to zostawię, co? Jednak kremowe produkty się wtapiają najlepiej. Mały pędzelek, te pędzelki sprawdzają się fenomenalnie. Spróbujmy jeszcze z tym tutaj podziałać nosem i z tym bronzerem.
Coś tutaj nam się uda jeszcze ugrać. No powiem Wam, że ten bronzer jest świetny. Wtapia się po prostu w sekundę. Bardzo łatwo się blenduje. Może to jest kwestia też koloru, naprawdę jasnego i takiego odpowiedniego do mojego koloru. Teraz ten podkład się wydaje taki strasznie jasny, ale myślę, że to też kwestia lamp. Mam tu bardzo silne lampy zapalone, przez to, że na zewnątrz już jest dosyć, już jest, wiecie, za chmurą. Wezmę sobie ten puder z Laury Mercier, transparentny. I tutaj bardzo, ale to bardzo fajny pędzelek pod oko chciałam Wam pokazać. O ten. Właśnie z tej samej marki BP Beauty Pro i on tutaj idealnie po prostu wchodzi pod oko, żeby utrwalić ten makijaż. Oko wokół nosa, tutaj gdzie potrzebujemy właśnie większego zmatowienia, ale żeby to było delikatne, żeby to nie był sztywny pędzel, tylko właśnie mięciusieńki. To jest idealny taki, wiecie, pędzel na to miejsce. I wokół ust, bo tutaj też lubi mi się brzydko po całym dniu, <laughs> wiecie, zbierać makijaż. A całą twarz lekko pudruję dużym pędzlem. Dzisiaj nie puszkiem, tylko właśnie pędzlem. Nie no, powiem Wam, że jest tutaj tak jasno, że zaraz pójdę do naturalnego światła pokazać Wam ten makijaż w normalnym świetle. Jakoś nie mogę, wiecie, jak jest jesień i zima przychodzi i robi się ciemno, nie mogę się przyzwyczaić do takiego oświetlenia. I na koniec coś do ust. Tutaj też mi polecili ten produkt, że muszę go mieć. Kolor Bare Glow. To jest taki, nie wiem, czy balsam, czy sztyft bardziej, zobaczymy. Bardzo ładne opakowanie. Ok, to jest ten, który wysuwamy chyba odrobinę. Aha. Jest ładny, o ja. Jest ładny. Ale mi się podobają te usta. Powiem Wam, że tak jak wiecie, nałożyłam już cały makijaż, to naprawdę z przyjemnością nakładałam te kosmetyki. I tak się prezentuje cały makijaż. Fokus jest oczywiście na oczy, na intensywne czekoladowe cienie. Pasują mi dzisiaj do mojego zapachu w pokoju. Jeszcze Wam pokażę w świetle dziennym. I tak to wygląda w świetle dziennym, które też nie jest zbyt dobre dzisiaj, ale widzicie, jak prezentuje się makijaż. Także dziękuję Wam serdecznie za wspólne oglądanie. Zostawcie koniecznie kciuka do góry i napiszcie mi, czy mieliście coś z kosmetyków Makeup by Mario i co mi z tej marki polecacie. Buziaki. Pa, pa.